Witajcie, ja jestem Doknes, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do was z challenge'em, którego jeszcze nie widziałem, że ktoś nagrywał. Znaczy, w sensie widziałem różne odmiany tego, widziałem, znaczy jestem świadom, że to jakiś dzieciak na pewno kiedyś zrobił. Jednak na pewno jestem świadom, że wy pewnie takiego challenge'a jeszcze nie widzieliście. Więc o co będzie chodzić dzisiaj? Dzisiaj zagramy sobie, słuchajcie, w Minecrafta, ale tylko z połową ekranu. Jak to będzie działać? Przekrzyżuję sobie trochę mikrofon. Wy ekran widzicie póki co normalnie. Od teraz widzicie ekran tak samo jak ja. Czyli w zasadzie, znaczy w sensie inaczej. Ja widzę tylko pół ekranu i widzę tą jaśniejszą część. Ta, która jest przyciemniona, ta część jest dla mnie niewidoczna. Dlatego też musicie zrozumieć, w sensie musicie sobie wyobrazić, jak to u mnie mniej więcej wygląda. Czyli tak, nie widzę łapki, widzę tylko, o, to jest, o, dobra, nie być, albo nie, wezmę sobie może regenerac, dobra, wezmę sobie tutaj, o nie, coś wziąłem, dobra. Nie wiem, co wziąłem. Ogólnie, no to jak już mówiłem, widzę tylko pół monitora, okej? Widzę tylko lewą stronę monitora. Prawej niestety nie widzę. Czy ja mogę... Aha, dobra, czyli muszę to odblokować. Prepare. No i dobra, polecimy sobie po jakiejś skrzynki. Może coś będzie na środku, to w ogóle będzie... O, to mam wędkę, nie wiem czym... O nie. O nie. Dobra, no to nieważne, chyba nawet nie wiem, czy mam tą wędkę w ekwipunku, bo po lewej stronie nigdzie tutaj nie widzę, bo menu niestety jest bardziej z prawej strony, co jest dla mnie jeszcze większym utrapieniem, myślę. Potem sobie zmienimy oczywiście w innej arenie stronę. Teraz póki co mam prawą zasłoniętą, potem będzie zasłonięta lewa strona. Tutaj biegnę z jakimś typem, na górę sobie wbiegnę, tutaj będą jakieś skrzynki, no powinny być, ale czy będą? Na razie nic nie widzę. Najgorsze jest to, że ja gram jeszcze na takim małym ekranie, bo żeby móc sobie to... Ała! Wiecie, jak ja to zrobiłem sprytnie? Odpaliłem sobie OBS-a. Mówię tutaj do takich osób, które bardziej siedzą w temacie. Czemu to jest... Czemu tutaj... Kurczę, czekajcie, SMS-a dostałem. Czemu tutaj są tylko... A czy ja już nie żyję? A. A nie, ja żyję, dobra, jeju, ja myślę, że ja już mam kompas do latania. No dobra, jeju. A tutaj nie ma, myślę, że znowu będzie... Ała, no nie, no to... Okej. To było słabe, w takim razie teraz sobie zmieniamy arenę, jak i stronę. Okej, słuchajcie, już raz wszystko jest zmienione. Jesteśmy na jakiejś innej arence i teraz mam lewą stronę ekranu zasłoniętą. Teraz będę miał łatwiej, bo widzę teraz trochę więcej. W sensie widzę, o, te kratki widzę. Tutaj wiem, że dzisiaj pewnie <laughs> będę miał miejsce na zbrojkę, jednak... O, level A, dobra, to w sumie nic nie mam więcej. No ale nie, będę, w sumie założę jakąś zbrojkę, jakoś dam radę, myślę. Na F5 się będę ubierał, o, jakoś będę próbował to wymacać. Lecimy, w takim razie po itemki, może coś się znajdzie, nie wiem co to...
Okej, jakieś budki. Popatrzcie, budki da się założyć w ogóle prawym przyciskiem myszy. I tak samo jak każde ubranie, dlatego też już wiem, że na sobie. O, właśnie, <laughs> widzę, że mam budka na sobie jednego. W takim razie podejrzewam, że drugi też tutaj jest, bo no, czemu miałby go nie być? O, tutaj kolejna skrzynka. A zróbmy to w taki sposób, żeby tutaj można było po prostu hopa. To się pozbędę tego od razu. Biegniemy i. Tutaj jakaś skrzynka będzie, whatever. O! Ojej, nie mogłem trafić. Nice, mamy aksa, mamy aksa. I teraz tak, co my. Aha, popatrzcie, możemy sobie to. Czyli zrobimy tak. Gdzie sobie wyrzucimy i weźmiemy znowu. Bo, o, teraz mamy pod dwójką. No to dobrze. Bo ja sobie tutaj, słuchajcie, numerycznymi zmieniam, żeby nie było. Ja przeklikam 2 i mi się pokazuje drugi slot. Może opcje, controls, auto jump off. Ok. Czyli to było chyba niemożliwe, by to kliknąć. Teraz już bardziej, jak mam prawą stronę odsłoniętą. Dobra. Tutaj nic nie ma. W ogóle, no jak mówię, gram cały czas z skręconą twarzą, bo nie powiedziałem, jak działa to w końcu, czyli tak. Ała, ała, o nie! Serio? Już zginąłem? No dobra, to w takim razie powiem wam na następnej arenie. Tak, by the way, zostajemy po lewej stronie, w sensie po lewej stronie zostałem sobie ten kwadracik, bo no niestety, ale dobra, tak mi, sprawa mi chyba będzie wygodniej, w sensie, ja wiem, że to jest challenge, co nie, no ale z prawej też fajnie się gra i ma to wiele więcej sensu. Ogólnie to, wracając do tematu tego, jak ja teraz to zrobiłem. Odpaliłem sobie Minecrafta na głównym moim środkowym ekranie, następnie odpaliłem na lewym ekranie przechwytywanie obrazu OBS-em i w OBS-ie nałożyłem sobie jakiś obrazek mojego kota na pół ekranu. No i wyłączyłem środkowy monitor, teraz gram patrząc na lewy, mając zasłonięty obraz zdjęciem kotka, <laughs> więc jest to naprawdę dziwna sytuacja. Zwłaszcza w ogóle, że jeszcze, że to okienko, w którym ja teraz gram, jest bardzo, bardzo, bardzo małe, co wcale nie ułatwia gry, a wręcz ją już pogarsza. Nie miałem, znaczy nie miałem, no nie chciałem się karteczką zaklejać ekranu, myślę, że tak poszło szybciej, bardziej bezproblemowo i w ogóle ciekawiej, bardziej kreatywnie, musiałem się trochę wysilić. Halo, czemu ludzie nie wchodzą? Aha, jest chyba już odliczanie, tak, ale ja nie wiem. A, bo ja nie widzę, co tutaj jest napisane, widzę tylko o, owet. Tutaj widzę, że jest chyba o, tak? To jest o. Bo widzę tylko pół tego o. No dobra. Uwaga. Dwa, aha, bo on <laughs> jest na scoreboardzie, dobra, to nieważne. W takim razie zaczynamy grę. Teraz mam nadzieję, że nam pójdzie jakoś lepiej. O nie, tutaj ktoś na mnie patrzy, ktoś taki. No dobra, never mind, never mind. I uwaga, go.
Upsi. Może coś tam jeszcze tutaj... O, jakiś łuk mi wpadł! Jakoś na oślep łuk znalazłem. No to super, super. Dobra, tam ktoś o, tam kolejni biegną. Tutaj nie mogę, muszę biec tam. Muszę się z tym ziomkiem tutaj ścigać po skrzynki trochę tak naprawdę. O nie, on ma coś w ręku. On ma miecz. To chyba nie będzie bezpieczne tutaj z nim pogrywać. Chyba, co nie? O nie! Auć! Co ja zrobiłem? Ja w ogóle się rozkojarzyłem, w sensie, bo ja nie widziałem, gdzie ja biegnę. Może... Dobra. A, tutaj mam kompas, to dobra. Pod jedynką mam kompas, jak zwykle zresztą. Dobra, nice. No i mam teraz całe wyposażenie, w sensie mam butki, mam to i mam hełm, okej. Jeszcze jakiś mieczyk tylko. Nic. A nic? No dobra. W takim razie. Spróbujmy się przebrać, to będzie gdzieś... Trafię? Czy nie trafię? No. No dobra, no chyba nie trafię za bardzo, trudno. Ale co ja mam skórzaną na sobie, no trochę słabsza jest, ale... Co poradzić, jak nic nie poradzić, no. W ogóle to musimy sobie tam wywalić, bo to nie będzie mi potrzebne. O, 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 o! Jakieś budki mam, no mi chyba nie są zbytnio potrzebne. Styki sobie damy tu, tu. Buteleczki sobie wypijemy, w sensie wypijemy. Zachłyśniemy się nimi, o. Może tam chyba nic nie było, mam nadzieję. Żeby potem nie było jakiś... O, to jest... Okej, to teraz przynajmniej popatrzcie, mam łuk. Jestem bezpieczniejszy o wiele. Myślę. No raczej na pewno jestem bezpieczniejszy o wiele. Nice, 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 nice. Dobrze nam powoli idzie. Zaczynam wierzyć sam w siebie. Bombox. O kurde, ten bombox będzie... To jest coś cały czas... W sensie... O, Stone Axe! O, tak. Tego mi brakowało w moim życiu. Stone Sword! O kurcze. Widziałem tylko, jak napis wystawał przez pół ekranu. Tam coś jest na środku. Ale wiecie co, może lepiej nie kusić losu i nie rzucajmy się na niego od razu, tak? Ciekawe, czy ten bombox wybucha od razu, czy po chwili? Mam nadzieję, że po chwili, bo inaczej by była trochę lipka. A z drugiej strony wolałbym, by wybuchał od razu, by nie było tak, że jakąś to postawię pod nogi i on, a zanim to wybuchnie, to on już za mną ucieknie, nie? Kurczę, ja to chciałem w ogóle przeskoczyć? Nie. A wezmę sobie te rzeczy tutaj do ekwipunku, może gdzieś tutaj sobie zostawię, bo one są takie mniej istotne. A będę widział ich pół. Więc, co jeszcze? Tutaj nie. Coś jeszcze ten. Okej. I Tutaj nic nie ma chyba. Nawet nie będę klikał, bo zwykle są takie rameczki, to widać. No to też, no, granie na lewą stronę jest o wiele trudniejsze. Gram teraz na prawą. Bo widzę, opisy się układają w prawo. O kurde. Słabo się zrobiło, że ten... O. Ała! Ała, ała, ała! Ała, czemu to mnie strzela? Auć. Ej, w ogóle, gdzie jest jeszcze... Ała! Aha, tam on jest! Ej, bo ja nie mogę go strzelać, ja go nie widzę! O kurde. Ej, czekajcie, bo ja wybuchł... Aha, on mnie zabił. Dobra. To było tak lamerskie, że damn! Okej, kolejna arenka, tym razem już ostatnia. Myślę, że no, w sensie wiecie co? To jest naprawdę ciekawy challenge. W sensie Survival Games z połową ekranu challenge. What? No coś mi się wydaje, że raczej mu nie podołam, ale mam jeszcze jedną szansę, więc no może coś się stanie. I jednak los się do mnie uśmiechnie. Bardzo bym się cieszył, gdyby los się do mnie uśmiechnął. Uśmiechnął, uśmiechnął. W ogóle <laughs> never mind. Okej. Okay. Czemu myśmy mieli być na tych balach? Czy to jakiś psycholog robi? A nie, nie, nie mieliśmy na nich być. Dobra. Bo wyglądało mi to co najmniej dziwnie w ogóle. Nawet nie muszę wybrać tego speeda tam, co był na lewo, co pamiętam, bo nie mam wyboru za bardzo. Okej, mam łuk i już więcej chyba, no niestety nie uda mi się wziąć, wygrzebać stamtąd. Więc biorę to, co mam i uciekam. No tu. Tam są jakieś ruiny, czy co to jest w ogóle? Dziwię się z tym biega. O nie, tu jakaś laska biegnie. Sorry bardzo, Enia, ale ja bym tutaj chciał... Auć! Co się stało? Wrzucił mnie na dach! A, jestem cheaterem! Ale beka, o nie, nie, jednak nie beka, bo spadłem. Ej, no, a się uwziął skubany, no. Dobra, trzeba teraz nim uciec do jakichś innych... Nie widzę, czy on mnie goni, czy nie. Bo mam pół ekranu zasłonione. A nie, dobra, nie goni mnie. No to dobrze sobie odpuścił w takim razie, ale pobiegniemy i tak jak najszybciej się tylko da. Coś zrobiło pik, ale ja nie wiem, o co chodziło. Pewnie coś na czacie, ale ja nie widzę czatu, więc no nie jestem w stanie tego zobaczyć. Dobra, tutaj chyba nic. Tam jest jakaś kolejna... Nie, to nie jest skrzynka. Boże, ja już w ogóle gram na małym ekranie, z połową ekranu w ogóle. Skręcając głowę w bok, to jest takie niekomfortowe. No ale trudno, no, poświęcam się. Dla widzów. Żebyście mieli ubaw ze mnie, grającego frajera w głupi challenge, który sam wymyślił. Dobra, w takim razie...
To jest wszystko. O, to już można zrobić pół ekranu na ten, wertykalnie, czy tam horyzontalnie, co nie? Żeby... <gasps> O tak. O, coś tutaj było. Wooden sword, to sobie tak. A, apple. Dobra. Słuchajcie, coś tutaj było. Ja to wymaca... O! O! Dobra, nice! Nice, nice, nice. Teraz już nie jestem takim lamusem jak wcześniej. Teraz już mam przynajmniej broń. A nie, no, w sensie wcześniej też miałem, ale ty mnie w ogóle tak wziął z tego łuku, to było takie niesprawiedliwe. W sensie nie wiedziałem, skąd on strzela, nie widziałem go, no bo jak go mogłem widzieć, grając na pół ekranu, no. O, Battle of Enchanting. Okej. To mi się przyda. Tam już nic dalej nie ma. Okej, wróćmy sobie może tam do. Nie, w sumie wiecie co? Survival Games teraz się <laughs> zrobił coś bardzo głupiego. W Survival Games nie opłaca się wracać do żadnego miejsca, dlatego że po prostu nie ma po co wracać zwykle drugi raz w Survival Games do czegokolwiek. A to sobie za to zabijemy. Chociaż jedną osobę. Zabij jedną osobę challenge. Czemu on w ogóle... Ała! Coś mnie bije. Ała! A bo on ma... Niewidzialność miał! Co? Co? Jak to? LOL. No dobra, więc słuchajcie, to było tyle w tym filmie. Jeżeli film wam się spodobał i chcecie więcej pół ekranu challenge, no to zostawcie łapkę w górę. I jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!